Sobie jest <clears throat> dwudziesta pierwsza osiemnaście, jak to nagrywam. E, I oglądam i włączam sobie Simona z ciekawości, no bo w końcu jako, że jutro ma wrócić FAIROUTA, podobno. No to sobie oglądnęłam i jak zobaczymy, jak on wbija na y, mapę tutaj, y, proszę bardzo, to obchodzi mnie tylko to FAIROUTA pięć K. Y, ja sobie weszłam w tutaj i wpisujemy FAIROUTA, FAIROUTA pięć K i mamy taką jakąś dziwną osobę. Y, I sprawdzimy, czy ma jakąś grę. Jeśli ma, to wszystko sprawdzimy sobie. Mm. Sprawdzamy. Dobra, wbijamy. A nie, to jest jakby normalna gra. Chodzi mi o startową. Ja wiem, że tu musi być coś ukrytego. Mm, dlatego jakby pokażę wam coś takiego jeszcze, proszę bardzo. Jakbyście nie wiedzieli. Tu, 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 fakty w Robloxie. Jak mm, mam tutaj moją sąsiadkę. Y, klikam sobie na, y, żeby zobaczyć jej pro, znaczy nie jej profil, tylko to. Mm, nie, bo ona akurat w coś gra, to muszę kogoś, kto y, nie gra. Na przykład moją bestie zabieramy i klikam na te trzy kropeczki, set alias i nazywamy ją bestie. Bestie. Mm. Um, um. Bestie. No i proszę bardzo, mamy już ją jako bestie. I tak sobie poszukałam, szukałam, szukałam sobie, szukałam, szukałam, szukałam i w ogóle coś znalazłam. Jedynie to znalazłam piękne X D, które macie o tutaj. Coś jeszcze miałam znaleźć. Czy miałam coś jeszcze znaleźć? Halo, wróćcie go. Teraz nas obchodzi tylko to. To. To Creation. Czy znajdziemy jakąś tajemną grę FAIROUTA? Nie wiem, dlaczego w to klikamy. Miejsce Free FAIROUTA. Unban Free FAIROUT, które jest, no, <clears throat> zbanowane. No nie, ja muszę znowu tam wracać. Ja nie mogę. Złu.
Free FAIROUT. Tyn, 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 tyn. Okej, dobra. I czy ma jeszcze jakieś gry? Nie, ale może w miejsce Free FAIROUT czy coś? Coś może tu będzie? Okej, weszłam, weszłam i co ja tutaj mam? Okej, weszłam na miejsce FAIROUTA i spójrzcie, co tutaj jest. Okej, przechodzimy to. Okej, Roblox, witaj FAIROUT, z tej strony admin Robloxa. Dam ci możliwość zostania adminem, ale musisz przejść pewien test. Okej, jestem FAIROUTem. Test będzie bardzo trudny, ale będzie warto. Okej, czyli mam sobie przejść nupcie. Pyk, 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 pyk. Okej, teraz sobie po Robloxach skończymy i zaraz po Robloxach, Robloxach. Okej, czas sobie poskakać po Robloxach, ro- takich tych really Robloxach. Okej, skończyliśmy. Poszło ci w miarę dobrze, pozwól, że cię oprowadzę po najbliższej siedzibie. Jak ktoś normalnie znajdzie ten filmik i też linka, to normalnie nie wiem, co mu dam. Subskrypcję i lajki na wszystkich filmikach. Tu jest nasz pokój zabaw, w którym siedzimy i odpoczywamy. Serio? Mogę się usiąść? Nie. Do bani macie ten pokój. Tu są biura, w których wprowadziliśmy nowe aktualizacje do Robloxa i takie tam. No to usuńcie, mogę usunąć te Roblox, bo jakby Roblox jest zbyt realistyczny. Dobra, co mamy? Tutaj mam serwer, który zapewnia zadziałanie Roblox. O nie, ktoś włączył serwer szybko i sprawdź, kto to był. Hacker. Ja chyba kojarzę ten odcinek, ale nie wiem, jak się nazywał. Ale poczekaj, bo tutaj był... Bo tutaj mamy ten... Yy, komendy admina. Sprawdzę, czy mogę sobie flyować. Kośnik. Jaki ukośnik? Nie, haha. To przechodzę jeszcze raz. Okej, tak jak sobie to przechodzę, tak sobie myślę, skoro FAIROUT ma taką tajemną grę, to co jeżeli Simon ma taką również, no bo oni na tych odcinkach, tym bardziej najczęściej Simon, y, on miał właśnie mm, tak, że y, znaczy nie Simon, tylko najczęściej FAIROUT miał właśnie y, tak, że na przykład jakieś y, story i w ogóle, dobra, czytamy. Ha, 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 to ja wyłączyłam serwer z Robloxa, ha, ha, ha. Jenna, fuck you. <laughs> Jenna banuje cię, o nie, to Roblox. Jezu, jaka ta mina jest piękna. Mm, Roblox glitchuje, o nie, to Roblox, no już było glitchowanko. Nie, haha. Okej, ja tutaj mogę spaść i tego bardzo nie chcę. Uf, serwery już działają, chodźmy do mojego biura, pogadajmy o tobie. Yy, przed tobą ostatni etap, jeżeli chcesz zostać minem, musisz mnie dodać do znajomych. Ha?
Ale jak ja mam się tam przedostać? Eee, tam trzeba mieć admina, żeby tam się przedostać. No tak, głupia ja. Dobra, teraz sprawdzamy, czy Simon ma mm, takie coś. Jezu, ja tutaj chciałam wpisywać. Mm, Simon sześć sześć sześć. Za dużo szóstek. Um, mamy really Simona i sprawdzamy, czy on ma sobie Bobek równa się Nubek. To jest chyba to, co FAIROUT mu pranka robił, albo nie wiem. Yy, sprawdźmy, czy ma... Aha, on ma tylko ubrania. Okay, ale też wiemy, że oni nagrywali z takim innym cheatoskiem, który się Jezi Ninia nazywał chyba. Jest... Nie, przez Z... Jezi... Ninia. Sorry, że ja tak mówię, ale no... Mm, to jest prawdziwy cheatosek? Pokażcie mi go, no. Okej. Okay. Okej. Okay. Nie wiem, co tutaj mamy, ale zobaczmy też w cztery i out miał dużo. W cztery i O. I out. Ha, aha, zapomniałam, że on został zbanowany. Eee, no przecież się nie znajdziemy teraz jego gier w ogóle. Bobcat Polska ma jakiś nick? Ale też pamiętam, że była ta Jenna, to było Oreo Pysi. Oreo Pysi. Pysi. Si. Okej. Okay. Jedyny Oreo Pysi, który znalazłam. Tak, to, to jest ta, bo ja pamiętam jak ja... E. Twój przyszły pracodawca, okej. Dobra. Wchodzę w to. Co to może być w ogóle? Okej, dobra, start. Co to jest? Okej. To miała być jakaś fajna gra, ale nie jest fajna. Jeżeli chcecie odcinek z Bloxburg, Bloxburga, to ja chętnie dla was go nagram. Yy, ale napiszcie, czy chcecie z zarabiania hajsu, yy, czy z zarabiania, yy, czy z budowania domku. Nie wiem. No, a ja wam naprawdę bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i że ze mną czekacie te kilka godzin.
<laughs> Że ze mną czekacie te kilka y, godzin y, i napiszcie koniecznie, czy chcecie face reveal. Mogę wam zrobić hands reveal i na pewno zrobię wam i niedługo będzie vlog, jakby to z prawdziwego życia, pierwszy vlog. Napiszcie, czy on wam się będzie podobał, bo jakby nie wiem, czy zrobić tak, czy robić więcej vlogów. Robić więcej vlogów? <laughs> Sama nie wiem, czy robić więcej vlogów. Znaczy więcej, znaczy czy robić vlogi? I na pewno daily obiecuję wam, że będzie, ale będzie na sto subików, a więc no musicie to wbić. Mm, y, I niedługo sobie zagramy jakby Brookhaven, ale też będę jakby robiła Brookhaven, ale moje, że będę dawała tam na przykład, nie wiem, zoo, co, bo mi naprawdę brakuje zoo w tym Brook, Brookhaven i ja naprawdę cały czas czekam, aż oni dodadzą mi to głupie zoo. Zoo w Brookhaven, na pewno nagramy zoo w Brookhaven i nagramy w ogóle jakieś tam, y, dodamy kilka innych rzeczy, po prostu będziemy edytowali Brookhaven y, i jak to zrobimy, no to robimy tam jakieś roleplay i mo, widzicie, mam na razie zapchanych znajomych, ale to również się może zmienić, jeżeli jakiś widz chce mnie dodać do znajomych i razem zagrać. Obiecuję, będzie takie coś. Yy, może, nawet, może też na sto subów zrobię z wami spotkanie w jakiejś mojej grze. Na przykład polecam coś ją, tego. Yy, no. Yy, I jak widzicie, no, odkryliśmy jakąś dziwną po prostu miejsce normalne, miejsce Free FAIROUTA, czyli to jakieś inne i grę Oreo Pysi, która jest dziwna. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, odkryć, no to polecam wam zasubskrybować mój kanał, ponieważ teraz jakby lubię robić takie śledztwa, dlatego no po prostu nie mogę się doczekać tego, po prostu rok czekaliśmy na to, aż FAIROUT wróci do nagrywania i jakby mam do was pytanie. Czy znacie takiego youtubera jak Pedro? No tam kiedyś P S X naz- nagrywał, ale jakby już nie nagrywa, no bo wszyscy wiemy z jakich powodów chyba. Jeżeli nie, za mało update'ów. Mm, Jezu, ile to już trwa? dwanaście minut ja wam tutaj paplam. Nie będzie wam się chciało tego oglądać. Was przerażają takie długie liczby. Ja chyba z tego mogę, że zrobię dwa osobne odcinki. Nie, nie chcę mi się dzielić. <laughs> No, no to jakby ja po prostu jutro na pewno dam wam znać. No, tak długo czekaliśmy.
No, nie mogę się po prostu doczekać tego i jak długo czekaliśmy. A! I jakby już obiecuję wam, jutro będzie vlog, chociaż jutro, ja, jutro mam cztery lekcje. I mam zastępstwo, nie mam... Jutro jest piątek? No, jutro jest piątek, no to ja jutro mam cztery lekcje i chuj, dzisiaj miałam sześć i dostałam <coughs> słabą ocenę, trójkę dostałam, ale dostałam szóstkę i nie wiem, czy się cieszyć, że dostałam szóstkę, czy się smucić, że dostałam trójkę, moją pierwszą w życiu. Mm, mm, no i nie wiem. Szóstkę z angielskiego, a trójkę z techniki. <laughs> Y, a więc no, co ja mogę wam tutaj robić? Pamiętajcie o subskrybowaniu. Sub równa się szczęście. Tak, naprawdę. Jak, je, jak zostawiasz suba, masz szczęście i dostajesz same szóstki z plusem w szkole yy, i masz i normalnie masz dobre życie, dobre życie. Dobre życie, lepiej ci się gra w Minecrafta, masz lepsze skille, lepsze skille masz w Minecrafcie, w Robloxie, masz więcej przyjaciół w szkole, masz lepsze oceny, więcej szóstek i piątek i czwórek, jeżeli ktoś się cieszy z, z czwórek. Mm, i czwórek, mm, a trójek wam nie życzę, takich jakim ja zostałam. Chyba że się cieszycie, no to, no to wtedy tak. A, i o Pedrze będziemy sobie gadali albo jutro, albo jeszcze dzisiaj. Bo Pedro naprawdę się zmienił. A więc do zobaczenia.